Witam wszystkich, z tej strony Tula, witam Was w serii Mody kontra Gra. I dziś, kochani, zaczynamy sobie tutaj w galerii, dlatego że dzisiaj będę wybierała losowo waszego sima, to znaczy datą, tak? U mnie dzisiaj jest, kochani, 20, więc wybierzemy 20 sima, czy simkę, czy seniora, czy dziecko, zobaczymy, któż to będzie. Ale oczywiście zaczniemy od wpisania sobie tutaj hashtagu modytula i oczywiście pamiętajcie, by ten hashtag wpisywać, bo wtedy będę mogła znaleźć waszych simów, tak? Bez tego no niestety. Załączymy zawartość. No i co, kochani? 20, tutaj mamy 5, tak? 1, 2, 3, 4, 5, czyli 5, 10, 15 i 20. Proszę bardzo. Tutaj mamy simeczkę Malwiny narzeczonego. Chcę, żeby zmieniła swój styl na mniej wulgarny. Pomóż jej. Wiecie co, że ona nie wygląda, żeby miała wulgarny styl, no ale okej. Tutaj mamy twórcę. Dobra, więc ja ją zabieram. Przyjrzymy jej się bliżej. Jakiż to wulgarny, o jaki to wulgarny styl chodzi, bo szczerze powiedziawszy, to ja absolutnie nie widzę, żeby ona miała wulgarny styl. Chyba że gdzieś dalej, zobaczymy. Wow, ona ma tutaj kilka. Ale wiecie co, kochani, dobierajcie po jednym stroju, bo ja tutaj <laughs> właściwie nigdy nie zaglądam. Akurat dzisiaj tak wyjątkowo zajrzałam. Ale generalnie to po jednym stroju dobierajcie. No słuchajcie, no według mnie to ona nie ma wulgarnego stylu. Zobaczcie, wręcz przeciwnie powiedziałabym. Tu mam po prostu bieliznę. Na imprezę i na basen. No nie wiem. Według mnie jest ok. I tutaj co my mamy? Bajecznie bogata, aktywna, snobka i dobra. Dobra. <laughs> Także no co? O, widzę, ma spory biust. Zobaczcie. <laughs> Okej. No to co? Ja tutaj spróbuję coś dać, ale no opis, powiem wam szczerze, no żeby nie była wulgarna, ona absolutnie nie jest wulgarna. No ale okej. Także co? Ja zaraz do was wracam.
No i okej, kochani, jestem i tak wygląda Malwina, zobaczcie. Jeszcze raz dla przypomnienia, tak wyglądała wcześniej, spójrzcie. Z bliska. Niestety mam posklejane rzęsy. Wiem, że jest ten mod na te rzęsy, ale wiecie, no jak ktoś taką simkę tworzy, no to ja taką będę zmieniać, tak? No i słuchajcie, Malwinę starałam się mimo wszystko utrzymać w takim eleganckim stylu, dlatego że no i te cechy do niej pasują. I ona sama tak była i zresztą tam w tym opisie też w tej historii byłoby, nie była jakoś tak, wiecie, wyzywająco ubrana, choć no nie była, ale tutaj też miała upięte włosy, zobaczcie, i stwierdziłam, że też jej upnę, <laughs> tylko troszeczkę inną fryzurę i myślę, że pięknie wygląda, zobaczcie. Tak wygląda z bliska. Ma taką fryzurkę, myślę, że bardzo ładną. I słuchajcie, no tutaj ma spodnie, widzieliście, takie z wysokim stanem, bardzo fajne spodnie i do tego ma taką bluzkę z materiału, ma strasznie duże piersi, tak swoją <laughs> drogą. Ale właśnie ta bluzka taka z materiału, więc jest w miarę elegancka i myślę, że bardzo ładnie wygląda. No jest to na co dzień, więc wiecie, no nie przesadzałam tutaj nie wiadomo z czym. Oczywiście tutaj reszty nie dawałam ubrań, bo <laughs> no za dużo czasu by to było. Tutaj mamy oficjalny, tak? Znowu te spodnie wiem, ale ostatnio mam po prostu <laughs> manię na nie i wszystkim daję i są przepiękne i naprawdę jakaś fajna bluzka do tego i idealnie pasuje, bo już mam dosyć sukienek po prostu w oficjalnym i stąd te spodnie. Tutaj taki delikatny makijaż i właśnie taka bluzeczka, zobaczcie, też bardzo ładnie wygląda.
W sportowym ma zwykłą białą koszulkę, getry, buty, nic specjalnego. Do snu ma taką koszulkę, zobaczcie, bardzo ładną. Myślę, że też idealnie do niej pasuje. Tu jest taki fajny wzór, słuchajcie, z flamingami. Jest po prostu boski, strasznie mi się podoba, zobaczcie. Ale do niej akurat bardziej ten mi pasuje. Ale bardzo fajne koszulki. Właśnie takie eleganckie, ale też bez przesady. Na imprezę ma taki krótki kombinezon czerwony, zobaczcie, myślę, że wygląda pięknie. I tutaj już ma też czerwone usta, bardzo, bardzo ładnie wygląda. I na basen ma taki niebieski strój pod oczy. Myślę, że też fajnie wygląda. No ma co pokazać kobieta, prawda? Także też, kochani, tak właśnie wygląda Malwina. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ostatnio napisaliście mi, żebym zrobiła Azjatkę, więc w sumie może zrobię na kolejny odcinek, więc jeśli chcecie, możecie tworzyć, bo jak tak przeglądałam galerię dzisiaj z grubsza, to bardzo mało ich tam jest. <laughs> Ale oczywiście możecie pisać, kogo chcielibyście, żebym zrobiła, jak najbardziej. I oczywiście zapraszam Was również na grupę. Tam wielu z Was tworzy świetnych simów, podaję też linki do modów. Ja też czasami tam wrzucę jakiegoś sima, czy Dominik, czy Krewetka, czy w ogóle masa osób wrzuca simów i podaje też czasami mody, więc zaglądajcie na grupę Kotełki Tuli, link oczywiście znajdziecie w opisie. A mody do tej simeczki myślę, że będą w opisie, bo jedna simka to powinny się zmieścić. Także ja żegnam się z Wami, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym. Pa, pa!